Hejka moi kochani, witam Was w najnowszym vlogu i witam się dzisiaj z Wami w takich pięknych okolicznościach. Słuchajcie, w tym vlogu e, będę wracała do rzeczywistości, do życia tak naprawdę po tych szalonych dwóch miesiącach, bo ponadrabiałam wszystkie zaległości, jestem na bieżąco ze wszystkim e, i ogólnie wszystko, co rozwaliły mi te ostatnie dwa miesiące, już nadgoniłam, naprawiłam. No i teraz pora na to, żeby wrócić do cieszenia się życiem i życia tym życiem, bo trochę było wszystko w zawieszeniu. Tak jak Wam mówiłam, jesień praktycznie przegapiłam, więc teraz zamierzam się na maksa cieszyć i romantyzować po prostu swoje życie. Dlatego dzisiaj z samego rana przyjechałam do mojej ukochanej teraz wioski, która znajduje się tak siedem minut ode mnie, od mojego domku, która jest, słuchajcie, dosłownie jak taka wioska z tych wszystkich filmów na Netflixie, z tego, tej wytwórni Hallmark chyba, tak się to nazywa. W każdym razie dosłownie, jeśli sobie wyobrażacie takie filmowe, bajkowe małe miasteczko albo właśnie wioskę, to to jest dosłownie idealne odzwierciedlenie tego w rzeczywistym, w rzeczywistości po prostu, bo tu jest po prostu przepięknie, są tak piękne domy i ja w ogóle chcę się tutaj przejść tą uliczką i pomanifestować, żeby kiedyś na tej uliczce, bo mówię tutaj o takiej uliczce konkretnej w tej wiosce właśnie, yy, przy której są takie piękne naprawdę domy, ogromne domy, piękne, przepiękne, jak właśnie z takich filmów. Yy, no i ja manifestuję, żeby sobie kiedyś taki dom tutaj kupić. Jest to plan na za bardzo wiele lat, bo te domy na pewno będą drogie, yy, mimo że to jest wioska, ale no lokalizacja jest naprawdę super i jest yy, przede wszystkim piękna i widać to po cenach tych domów, bo tutaj jest kilka domów na sprzedaż wystawionych i popatrzyłam na ich ceny, to to po prostu są, no zwalają z nóg dosłownie. Ale wiecie, pomarzyć nikt nie zabrania. Ja lubię sobie tak właśnie chodzić, marzyć i chodzić po takich fajnych osiedlach i sobie wyobrażać, że kiedyś może na takim będę mieszkać. A nasz spacer zaczynamy od takiego, no nie wiem, można powiedzieć parku, ale to jest po prostu pole odgrodzone od tego miasteczka, tej wioski właściwie. Więc zaczynamy właśnie odtąd nasz spacerek. Tam mam zaparkowane auto. No i idziemy tą uliczką.
Okejka, moi drodzy, ja jestem już w samochodzie po moim spacerku. Było tak super, ja muszę to częściej robić. Co prawda dzisiaj wybrałam sobie ten dzień, bo jest to pierwszy dzień od, no nie wiem, około tygodnia, kiedy było fajne słońce i, i fajna pogoda, bo tak to ostatnio na przykład mieliśmy sztorm, padało okropnie, mieliśmy nawet tutaj u nas podtopienia, więc pogoda <laughs> nie była jakaś za dobra, ale u nas też jeszcze właśnie i końcówką jesieni i w zimie jest dużo takich słonecznych, mroźnych, bo mroźnych, ale bardzo słonecznych dni, takich jak właśnie dzisiaj, więc mam nadzieję, że jeszcze nieraz tutaj będę mogła sobie przyjechać i pochodzić. A teraz lecimy dalej. Jestem właśnie już, jak widzicie, w samochodzie. No i lecimy do kawiarni. Pora popracować. Nie wiem, która jest godzina, chyba dochodzi około dziewiątej, trochę po dziewiątej może być. W każdym razie idę sobie do kawiarni popracować. Myślałam trochę, że kupię sobie kawę tutaj, bo tutaj często przy tym Village Hallu, czyli tam, gdzie wam opisałam chyba, Monia, opisz to, <laughs> to często tam jest taki pan, który sobie przyjeżdża z takim swoim food truckiem, z takim wózeczkiem po prostu i sprzedaje kawę, ale wydaje mi się, że on jest tylko w weekendy. Do tej pory byliśmy tutaj tylko właśnie w weekendy i tam wtedy ten pan był, więc wydaje mi się, że on tylko właśnie na weekendy sobie tam przyjeżdża niestety. Będę tam jeszcze teraz przyjeżdżać, więc jeśli się on teraz na przykład pojawił, bo na przykład zaczyna od dziewiątej czy coś takiego, no to podejdę, podskoczę do niego na kawkę, a jak nie, no to jadę do mojego Gregsa. Tam będę miała przynajmniej stolik i sobie będę mogła usiąść, popisać i, i wiecie, i tak fajnie sobie spędzić czas. Jeszcze Wam tutaj wstawię kamerkę i jak będę jechać, w sensie, wiecie, ustawię na widok z przodu i będziecie mogli sobie zobaczyć jeszcze raz to miasteczko, jak sobie przyjadę autem. Słowo daję, że jak ja Wam pokazuję takie rzeczy, to ja nigdy nie wiem, czy Wam też się one podobają, czy tylko ja jestem takim świrem i tylko mi się takie miejsca podobają, bo dla mnie na przykład Londyn mógłby nie istnieć, jakieś takie większe miasta w Anglii mogłyby nie istnieć. Byłam i tak, no nie wiem, było okej, ale to w ogóle nie jest mój klimat. Ja najbardziej Anglię kocham właśnie za takie małe miasteczka, za wioski, bo to jest moim zdaniem taki największy taki diament w tym kraju. No i wiecie, ja mówię też o moich rejonach, nie wiem, jak jest gdzie indziej w Anglii, ja mówię o moich rejonach, ja mieszkam obok Cambridge i tutaj te wioski i te małe miasteczka są po prostu cudowne, ludzie tutaj są też wspaniali i w moim małym miasteczku, w którym mieszkam, wszyscy są bardzo mili, bardzo pomocni. No i tutaj też w sumie teraz szłam, to wiecie, każdy się do mnie uśmiechnął, każdy powiedział dzień dobry, mogłam pogłaskać kilka piesków, to w ogóle było super. No i ja wiem, że niektórzy mówią, że to jest takie sztuczne i sztuczne uśmiechanie się, to pytanie, co tam u ciebie i tak dalej, ale uwierzcie mi, mnie nikt nie przegada. Ja wolę Nawet sztuczny, wymuszony uśmiech kogoś, kogo spotykam tak po prostu na ulicy, niż tą taką naszą bitch face i taką, wiecie, taki wzrok oceniający i tak dalej. Nikt mnie nie przegada, że to jest lepsze od po prostu, nie wiem, uprzejmego, wymuszonego <laughs> nawet uśmiechu. No nie, no nie, nie dla mnie. <laughs> Szczerze mówiąc, na przykład mnie bardzo poprawiają humor takie drobne uprzejmości, nie wiem, jakaś króciutka rozmowa z kimś, na przykład tutaj taki pan mnie starszy zagadał, zapytał, czy się nie zgubiłam i pytał właśnie, co tutaj robię. Ja powiedziałam, że chciałam się przejść po prostu i że tutaj lubię bardzo być, więc no naprawdę ja lubię takie interakcje. Wiadomo, nie, nie zawsze mam na przykład humor z kimś jakoś pogadać, ale to też nie są jakieś wymagające rozmowy, żebym jakoś strasznie, nie wiem, robiły mi one problem czy cokolwiek. Więc moim zdaniem takie uprzejmości, takie małe, drobne dobroci dane komuś są bardzo fajne i myślę, że są takie dość wspierające w takim codziennym życiu i dające taki mały zastrzyk pozytywnej energii. Ja tak przynajmniej to odbieram, tak to na mnie przynajmniej działa. Możecie mi dać znać, co wy o tym myślicie. Tylko teraz trzeba wyjechać jeszcze.
Going to give me a rest.
A ja zaparkowałam tak, że to może być trudne, moi drodzy.
And in the hope of having a rest, then maybe I'd be able to have him back home again. Sadly, that didn't work out because over a very short space of time, wrongly arrested about complaints in school WhatsApp group.
Okej, odzywam się do Was już dużo, dużo później. E, nie za dużo dzisiaj zrobiłam w ogóle, nie jestem z siebie zbyt dumna, e, bo no popisałam, zrobiłam parę stron, nawet nie wiem ile redakcji, e, wtedy kiedy byłam w kawiarni. Później pojechałam jeszcze do paru sklepów popatrzeć na kołdry, bo będziemy sobie zmieniać właśnie pościel, kołdry, e, bo chcemy sobie kupić jedną taką ogromną kołdrę super king size i to jest w ogóle, to jest gigant, to jest dwieście sześćdziesiąt centymetrów szerokości ma i chyba długości dwieście trzydzieści, więc to jest naprawdę ogromna kołdra, ale chcieliśmy taką kupić właśnie zwłaszcza na zimę, więc się rozglądamy i zastanawiam się właśnie, czy kupimy taką, którą widziałam w sklepie, która jest bardzo fajna, ale trochę droższa, czy zamówimy z Amazona tak trochę w ciemno, bo jest tańsza i teoretycznie wydaje się lepsza, ale z drugiej strony, no nie wiem, musimy się po prostu zastanowić, podjedziemy jeszcze raz chyba z Samkiem teraz razem do, jeszcze raz do tego sklepu, żeby on też zobaczył, ocenił, czy jemu się podoba ta kołdra i tak dalej. No i też będziemy musieli kupić y, komplet pościeli, bo absolutnie nie mamy takiej <laughs> pościeli na taki wymiar. E, więc no, zobaczymy. Jeszcze się zastanawiam, czy to w ogóle teraz robić, czy to kupić jeszcze jak będą te wszystkie wyprzedaże na Black Friday, bo całkiem możliwe, że wiecie, kupimy teraz, a później <laughs> będzie dużo tańsza. E, więc zobaczymy, pochodzimy, zobaczymy, pokminimy. E, ja bym chciała ją już jak najbardziej, <laughs> bo jest zimno, jest tak zimno w nocy, słuchajcie, e, a ja nie włączam, boję się włączać ogrzewanie na noc, bo my mamy tutaj ogrzewanie elektryczne i poza tym, że jest no turbo drogo ogrzewać elektrycznym grzejnikiem, to ja mam jeszcze jakieś turbo dziwne schizy, yy, że wiecie, że od niego się zrobi jakiś pożar. Yy, to jest przez to, że przy tym grzejniku mamy milion jakichś yy, takich, wiecie, instrukcji, jak zachować ostrożność i bezpieczeństwo z tym grzejnikiem i same te instrukcje mnie przerażają i sprawiają, że ja zasypiając myślę po prostu o tym, że zaśniemy i się spalimy w tym domu, więc ja jak idziemy spać, to po prostu włączamy grzejnik przed snem i go później wyłączamy, ale no tak po dwóch, trzech godzinach już się robi zimno w pokoju, więc chcieliśmy sobie kupić jakąś taką fajną, ciepłą kołdrę, już taką, wiecie, na lata, bo ogólnie, jak Wam już wspominałam, my teraz bardzo, bardzo oszczędzamy, yy, oszczędzamy na dom, na taką jeszcze jedną sprawę, ale właśnie głównie na ten dom. No i kołdra to jest akurat taki wyjątek, który zdecydowaliśmy się i tak kupić, no bo to jest coś, co będzie do tego nowego domu też. Zresztą te kołdry, które my mamy, one wszystkie mają prawie z dziesięć lat i są już naprawdę takie stare, prane milion razy i chcemy po prostu zmienić na takiego coś porządniejszego, zwłaszcza teraz na zimę. I no dużo czytaliśmy o tych kołdrach i ja się czuję teraz specjalistką od kołdry. Także trzymajcie kciuki, bo może się okazać, że dzisiaj, mimo że wieczorem właśnie się wybieramy na zakupy, ale wybieramy się na zakupy do Lidla, ale możliwe, że wrócimy też z kołdrą i z nową pościelą. A w ogóle tutaj możecie już coś zobaczyć, co prawda zepsuło się to troszeczkę, ale tak, ja już mam dom udekorowany na święta. Milczałam, nie mówiłam o tym na Instagramie, nie mówiłam nigdzie o tym, bo było mi wstyd, ale my ubraliśmy naszą choinkę siódmego listopada. <laughs> Zaraz Wam w ogóle pokażę, jak to wygląda. Wszystko mamy już ubrane, mamy choinkę, mamy wszędzie dodatkowe światełka rozłożone, wszystkie stroiki, wszystko u nas już jest gotowe na święta.
No i tutaj możecie zobaczyć naszą choinkę. Na razie Wam tylko tak pokażę, później Wam może pokażę więcej detali świątecznych z naszego domu. E, ale tak, to jest taka bardzo wąska choinka e, i ją zamówiliśmy też w tym roku. No i właśnie to, że ją zamówiliśmy, było powodem, e, dlaczego ona jest już teraz ubrana, bo jak ona przyszła wtedy, właśnie dokładnie siódmego, e, to pomyślałam, że bez sensu będzie ją chować do szopki, po co mamy ją chować, lepiej ją już od razu ubierzmy. Więc tak, <laughs> mamy już choinkę. Oprócz tego możecie zobaczyć, że zrobiło się tutaj u nas w mieszkaniu troszkę w domku. To jest dom podzielony na mieszkania, nieważne, nie wiem nigdy jak na to mówić. E, zrobiło się tutaj troszkę inaczej, włączyłam światło, aż tak prześwietliło mnie trochę. E, pokażę Wam to zaraz, jak tutaj trochę ogarnę, bo nagrywałam teraz filmik dla wydawnictwa, e, tam właśnie dla działu handlowego, więc ogarnę tutaj szybko i pokażę Wam, co tutaj się pozmieniało, bo zmieniało, zmieniło się dużo, bardzo dużo, biurko moje w ogóle gdzie indziej poszło. I powiem Wam, że to jest najlepsze ułożenie, jakiekolwiek mieliśmy tutaj w tym domu, a to jest naprawdę wyczyn tutaj dobrze coś ułożyć, no bo ten domek jest bardzo mały i mamy dużo rzeczy, nie ukrywam, mamy dużo rzeczy, mamy dwa biurka w tym domu, nie powinniśmy mieć dwóch biurek, zwłaszcza takich wielkich, ale mamy. <laughs> Więc naprawdę tutaj trzeba się nieźle, nieźle nagimnastykować, żeby tutaj wszystko ładnie ułożyć, ale uważam, że tak jak jest teraz, to jest po prostu cudownie i super nam się to sprawdza. Mamy już tak tydzień sobie żyjemy z tym, ponad tydzień i super nam się to sprawdza, jest tak przytulnie, fajnie, zresztą pokażę Wam zaraz. Okay, pokażę Wam to od wejścia. Jak pamiętacie, na tej ścianie tutaj był telewizor, teraz jest kanapa. W ogóle czemu ja Wam tak pokazuję? Pokażę Wam tą przednią kamerką. O, tutaj był wcześniej telewizor, a teraz mamy tutaj kanapę, która delikatnie, bardzo delikatnie wystaje na wejście do kuchni, ale w ogóle nam to nie przeszkadza. Zresztą zawsze jeszcze tutaj mieliśmy jakieś rzeczy ułożone albo jakąś pufę, więc absolutnie to w niczym nie przeszkadza. Kanapę daliśmy właśnie na tą ścianę. Tam sobie w ogóle słodko Helsing śpi w swoim sweterku, bo tak jak mówiłam, jest dzisiaj bardzo, bardzo zimno i nawet jemu było <laughs> zimno, zwłaszcza że teraz ma niestety, niestety krótkie futerko. Niestety, bo no, jest mu troszkę zimniej, stety, bo jest mu trochę cieplej, kiedy pada i wracamy i nie musi tak długo schnąć po, po spacerze, bo jego włosy bardzo długo schną i jest mu wtedy zimno i trzeba go suszyć, no a nie da się go suszyć po każdym spacerze tak, żeby był na sto procent suchy, kiedy pada, więc e, no, jest troszkę lepiej w utrzymaniu takie futerko, lepiej go utrzymać, no ale wtedy troszkę marznie, ale wiecie, wtedy go zakopuję w kocyku, albo sam się zakopuje, albo właśnie ma sweterek, jest wszystko ok. Możecie też od razu zobaczyć moje poduchy świąteczne, te co prawda miałam już jesienią, no ale te są świąteczne z tamtego roku. Tam jest też taka z choinkami. W ogóle tam jeszcze w tle możecie zobaczyć zabawki Helsiego, bo Helsi kocha sobie tam właśnie pod okno zanosić wszystkie swoje zabawki. Tutaj widzicie też kolejną moją świąteczną poduchę. No i ta, zobaczcie, jest moja ulubiona w ogóle, jest przecute.
Tutaj mamy taki mini stoliczek, stoliczek samcia. Ten domek to jest ta lampka, która wcześniej była u mnie na biurku, ale tutaj mi idealnie do tego stoliczka podpasowała. Oprócz tego dałam sobie tutaj jeszcze taki dyfuzor z patyczkami, dałam też świeczkę oraz choinkę taką małą. No i słuchajcie, to co najfajniej wygląda, oprócz tego prania oczywiście, no to telewizor na tej ścianie. Ja sobie teraz tutaj usiądę, bo to najlepiej widać właśnie kiedy się siedzi. No i ten telewizor z tym regałem, z tymi światełkami tutaj dookoła i z tą choinką jeszcze zwłaszcza, no to wygląda w ogóle super moim zdaniem. Zupełnie inaczej niż na tamtej ścianie. Na tamtej ścianie jakby on zajmował praktycznie całą ścianę i to jakoś wyglądał jak taki klocek. <laughs> Nie wiem, nie umiem tego lepiej określić. A po prostu nie podobało mi się to, jak on tam wyglądał. E, jeszcze musimy, mamy to na liście takiej do końca roku, zrobić porządek ze wszystkimi rzeczami tam. Tam są kable, tam są jakieś stare sprzęty, e, jakieś stare gry, tak samo tutaj. O ile na górze jeszcze jest ok, te dwie półki na górze są ok, tam jest wszystko w miarę ogarnięte, no to te na dole półki, no tam jest chaos, więc to mamy wszystko jeszcze do ogarnięcia. Stoliczek jest bez zmian, tyle że właśnie wcześniej jeszcze tutaj był zostawiony ten mały, a teraz jest tylko ten jeden duży. No i moi drodzy, najważniejsze dla mnie, czyli moje biurko, które wróciło na tą ścianę, na której było rok temu, przed tym przemeblowaniem, gdzie dałam je pod okno. Teraz pod oknem, tak jak widzicie, jest ten fotel. No i tutaj możecie zobaczyć całe moje stanowisko i to, co jest jeszcze z nowości, no to ja już nie piszę na laptopie, piszę sobie na iPadzie. Dostałam ostatnio od rodziców w prezencie właśnie iPada i sobie tutaj z niego zrobiłam takiego laptopa. No i to praktycznie tyle a propos tego przemeblowania. Czeka nas tutaj dużo jeszcze takiej właśnie pracy, jeśli chodzi o poukładanie rzeczy na półkach. Ja w ogóle jestem teraz, mam obsesję na punkcie wywalania niepotrzebnych rzeczy. Ja mam dużo niepotrzebnych rzeczy, które są dla mnie potrzebne i je muszę dalej mieć, takich pierdół i tak dalej. One zostają jak najbardziej, ale chodzi mi po prostu o takie rzeczy, których nie używamy, które tylko przeszkadzają, plątają się, na przykład te kable, cały czas patrzę na te kable. I ogólnie naprawdę dużą różnicę w mojej produktywności zauważyłam, kiedy to biurko tutaj wróciło, więc no tak miało być. Co prawda zamiast widoczku ładnego za oknem, no to mam widok po prostu na ścianę, ale mi to nie przeszkadza. Wręcz zauważyłam, że jak siedzę przed tym oknem, to się po prostu gapię przez okno zamiast pisać i się bardzo tak łatwo rozkojarzam. Jeszcze raz choinka i światełka i kominek, który zatrzymałam i tak dziwnie trochę wygląda, ale no jest fajny, fajna atmosfera, bardzo mi się to podoba, jak to wszystko wyszło. Tego, co Wam jeszcze nie pokazałam, no to na tej ścianie nad kanapą, o tutaj, jest taki obraz. Ja go już bardzo, bardzo dawno kupiłam na jakimś karbucie i on tutaj idealnie tak spasował nad tą ścianę, chociaż teraz jak Wam to pokazuję, to wydaje się strasznie mało na tej ścianie, ale naprawdę obiecuję Wam, że na żywo to wygląda fajnie. Jest już w ogóle strasznie ciemno, dochodzi czwarta powoli. Widać, że tego dnia bardzo dużo ubyło i przez to czuję taką presję, bo jeszcze mam bardzo dużo do zrobienia, a już mam wrażenie, że kończy się dzień, ale tak naprawdę jeszcze dużo, dużo przede mną. Chyba sobie jeszcze tak właśnie przysiądę troszkę wieczorem i jeszcze popiszę, ale powiem Wam, że super był ten dzień. Co prawda jeszcze tak jak mówię, nie skończył się, nie świruj Monia, ten dzień jeszcze trwa, jeszcze dużo godzin przed Tobą.
Ale tak jak mówię, no przydał mi się taki dzień, gdzie zaczęłam sobie tak fajnie go od spaceru, od kawy, od właśnie pracy w kawiarni, którą uwielbiam, chociaż raz w tygodniu się wyrwać do kawiarni, popracować, bo wiecie, ja jestem introwertykiem, ja lubię pracować w domu, lubię siedzieć sobie w swoim towarzystwie, ale lubię też czasem wyjść do ludzi, lubię sobie poobserwować ludzi, może nie tyle nawet jakieś interakcje tam strasznie z ludźmi mieć, ale lubię poobserwować ludzi, poprzebywać wokół nich, poinspirować się. Na przykład dzisiaj wpadł mi fajny pomysł na rozwiązanie jednej z takich rzeczy, o których dawna, od dawna myślałam do mojej nowej książki, nie tej, którą teraz będę pisać, bo od grudnia zaczynam pisać nową książkę, nie tej, tylko jeszcze innej, zupełnie nowej historii. Ja o tej historii dużo nie chcę mówić, ale to będzie naprawdę mega historia. Prawdopodobnie to będzie dylogia, bo bardzo mi się spodobało pracowanie na dylogiach. Myślę, że to będzie właśnie też dylogia. Będzie to dylogia romantazy, fantazy, trochę podobna do Niezwiązanej, ale po prostu to, jak ja tam wymyśliłam rzeczy, po prostu nie mogę się doczekać, aż zacznę to pisać. Co prawda, no stety, niestety wcześniej jeszcze mam jedną książkę do napisania, też bardzo fajną, też bardzo dla Was, myślę, zaskakującą, e, więc tego też się nie mogę doczekać, ale no jednak tamta dylogia, którą no już mam dość mocno zaplanowaną w swojej głowie i rozplanowaną, to jest po prostu coś, co mi, no po prostu cały czas o tym myślę i już nie mogę się doczekać, aż będę mogła to pisać. Mam wszystkie tam, wiecie, na razie wątki, które, na które wpadłam, już mam rozpisane. I sobie to tak, wiecie, yy, dojrzewa sobie w mojej głowie, więc lubię też taki moment, kiedy na coś wpadnę i to tak po kolei sobie w mojej głowie się tak kotłuje i sobie dodaję kolejne wątki, kolejne jakieś tam aspekty do tej historii. To jest mój chyba taki ulubiony moment, bo cały czas myślę o tej historii i to jest takie coś, że aż się rwę do tego pisania. Niestety teraz nie mogę, no bo muszę się innymi <laughs> ważniejszymi tekstami na razie pilniejszymi zająć, yy, ale i tak, i tak to bardzo lubię, bardzo. W ogóle zobaczcie, już nie zakrywam swojej blizny, bo już nie jest taka straszna w widoku. Możecie teraz sobie yy, bardziej zobaczyć, jak ona wygląda. W ogóle muszę zdjąć ten naszyjnik, bo on mi tam troszkę o nią zahacza, a go założyłam tak praktycznie tylko do tego, żeby nagrać filmik wcześniej. Ale jak możecie zobaczyć, ta blizna już jest yy, no taka bardzo yy, znośna <laughs> już. Co prawda ja ją dalej czuję, dalej jest takie, wiecie, ta skóra tam jest taka troszkę zgrubiała i nie lubię jej tam niczym właśnie tykać, dotykać, nie lubię tam za bardzo nawet sama palcami dotykać i tak dalej, no bo to jest takie dalej dla mnie niewygodne, czuję dalej takie ciągnięcie trochę, już wiecie, bólu praktycznie w ogóle nie czuję, może jak tak delikatnie zerwę głową gwałtownie, no to, to wtedy coś tam poczuję, ale tak to już praktycznie jakbym nie miała <laughs> żadnej operacji. Trochę moje samopoczucie i zdrowie się zmieniło, ale to nie wiem, czy to jest takie jakieś moje już wymysły, jakieś placebo, czy co, czy faktycznie się coś dzieje. No naturalne by to było, gdyby się coś działo, bo jednak usunięto mi połowę tarczycy. Mam w każdym razie kontrolną wizytę już w ten piątek, więc wszystko się okaże. Dostanę badania tej tarczycy pod mikroskopem, w sensie wyniki tych badań. W każdym razie w tym tygodniu mam wizytę kontrolną w szpitalu, właśnie w którym miałam tą operację.
I powiedzą mi y, praktycznie wszystko, mam nadzieję, y, no bo ta tarczyca właśnie była y, badana y, przez ten czas i tam mają po prostu powiedzieć, czy faktycznie to było to, czego się najbardziej obawiam, y, czy jednak nie i czy trzeba coś jeszcze dalej robić i tak dalej, i tak dalej. Ja mam jakieś takie dobre przeczucie, y, że już po prostu pójdę teraz, powiedzą, że wszystko jest okej, tylko jakoś tam muszę to kontrolować co jakiś czas i to tyle. Y, I że nie będę się tym już musiała tak stresować, bardzo, bardzo na to liczę, bo no chciałabym mieć już z tym spokój. To nie jest nawet tyle, że teraz się z tym męczyłam, tylko po prostu ja tą zmianę już odkryłam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i ona cały czas mnie stresowała, więc ym, cieszę się, że już to jest y, wycięte prawdopodobnie, mam nadzieję. I trzymajcie za mnie kciuki dalej. Y, na pewno dam Wam update y, w następnym vlogu, y, jak tam poszła ta wizyta i tak dalej, ale no, jestem naprawdę dobrej myśli. A teraz już z Wami żegnam, y, bo idę jeszcze ogarnąć parę rzeczy, idę sobie jeszcze chwilkę popracować, a później jedziemy do Lidla na zakupy, no i właśnie może po tą pościel y, i kołdrę. Zobaczymy, czy ją kupimy. Samek sobie zobaczy tą, którą mieliśmy na oku przez internet, sobie ją zobaczy na żywo, no bo ja ją widziałam dzisiaj rano, ale on sobie jeszcze ją zobaczy, czy mu to pasuje i czy weźmiemy tą troszkę droższą, ale też lepszej jakości, czy tą taką troszeczkę gorszej, nie jakoś złej jakości, ale troszeczkę gorszej jakości i trochę tańszą. No zobaczymy, jak to będzie i trochę liczę na to, że dzisiaj kupimy ją i będę sobie mogła spać już pod nową pościelą i kołdrą. Zobaczymy.